Dzień dobry Państwu. Już rozmawiamy.
Słucham.
Dzień dobry.
A, dzień dobry. Już wiem, o co chodzi.
Tak, Piotr Lewandowski. No pan, pan się pochwali, jakie pan zdrowie ma, że nawet książki pan historyczne pisze.
Witam, panie Piotrze. Znaczy, wie pan, no, z książkami historycznymi to jest tak, gdybym większość z nas ufa, że jednak to, co nas uczą w szkole, jednak jest prawdą. No i tu to akurat wyszło na to, że to niekoniecznie musi być prawda. <laughs>
No w historycznych, tak jak i w uzdrawianiu. Uczą nas, że trzeba <laughs> brać te pastylki i, i się truć chemią, a, ale jak ktoś ma światły umysł, to szuka i znajdzie.
Znaczy, no, wszystko poszło w złą stronę.
Tak, i znajdzie.
Szczególnie sytuacja, kiedy no, powstał nowy świat i powstały te państwa, szczególnie tu w naszej części, czyli te główne trzy państwa zaborcze plus te w okolicy. Oni stworzyli nowe podstawy do wszystkiego, no w zasadzie w dziewiętnastym wieku, no w oparciu o osiemnasty, może trochę siedemnasty wiek, ale już te trendy w tym kierunku szły, no i odrzucili wszystko, już nie mówię o medycynie, która też się zaczęła rozwijać i poszła swoim torem. Sponsoring i inne rzeczy zrobiły swoje.
Tak, tak. No dobra, to wró- wrócimy teraz do metody B S M.
Ludzie kiedyś...
Pan sobie leczy różnego rodzaju infekcje, zarówno wirusowe, jak i bakteryjne.
Tak.
Głównie to będzie chodzić pewnie o anginy, grypy, tak?
No, ze względu na to, że y, posiadam pewną skłonność do, do takich chorób, to kiedyś mnie to naprawdę drażniło. Co, co chwilę tylko te tabletki, tabletki, tabletki. To było dawno.
Tak,
<laughs> Żeby ktoś sobie nie pomyślał, że już teraz.
tak.
Nie, nie. Teraz to raczej nie stosuję żadnej chemii, jeśli można to tak nazwać. W zasadzie,
Tak, i, i, i jest pan zdrowy, tak, i tam y, wszyscy w rodzinie też y,
znaczy no, to w zasadzie jest mój autorskie podejście do, do tematu leczenia.
w miarę możliwości.
Nie, od razu to w zasadzie nikt ze mną w tym kierunku nie poszedł. Tym bardziej, że każdy z rodziny, kto czuje się dobrze, nie idzie do lekarza i w razie czego to mu lekarz pomaga.
Aha.
No.
No tak.
Ale nie do końca tak było, bo w pewnym momencie, no w zasadzie niedawno, mama miała problemy z sercem, no i co? Jedzenie tabletek, ale to i tak nic nie pomaga za bardzo. Człowiek się staje uzależniony, ale w pewnym momencie mówię, to może ja ci zacznę przykładać ręce. Kurde, jakoś się podratujemy, bo sytuacja szła w, w złą stronę.
Tak.
No, no wiadomo, przeciwwskazania, no ale co zrobić? Mama mówiła, rób co chcesz, ja już jest wszystko jedno.
Tak.
No, no i się zaczęło, nie? No wszystkiego nie dało się uratować, bo pewne zaległości były. Dużo, z pewnością jakieś coś poszło jej na stawy kolanowe i tego nie dało się już uratować, bo stan był już zdegradowane były kolana. No.
Tak, trzeba operację było.
Jedynie operacja, operacja na dwa kolana i to pomogło. No ale zaczęła to stosować jeszcze zanim poszła na operację, bo musiała mieć zdrowe serce, w miarę zdrowe.
My to. Tak. Tak.
A tak nie było. No jak już się trochę podleczyła, no to się zdecydowała. Jedno, drugie kolano i teraz się też w pewnym sensie, co? Aha, w kręgosłup zaczęli jej bić te y, znieczulenie. No niby to powinno być dobre, a później się okazuje, że przed y, zabiegami tego nie miała. Coś dziwne. No i co się, można się domyślać, skąd się to wzięło. No oczywiście coś musieli oni pokręcić, ale ostatnio mówi mi tak, że y, przykłada sobie te ręce i tro, trochę jej to ulżyło i zaczęła y, mówić, że jest, jest, lep- jest jej lepiej. No to bardzo dobrze, to przykładaj sobie dalej te ręce. No i za, w zasadzie tego nie wiedziałem, że można takie coś, a jednak gdzieś tu co kuli w kręgosłup, bo lekarz, co wrócę jeszcze do tematu, powiedział, że następny zabieg, może się pani zdecyduje. No tak, po to, żeby została kaleką, bo jak znowu coś by im nie wyszło, to już wtedy może nie być za dobrze.
No.
No co oni chcą kombinować, skoro kobieta normalnie się czuła i nie bolał ją kręgosłup, a po zabiegach jednak no, z przerwami te zabiegi na kolana były. No i, i, i zaczęło i mówiła, że ją boli, no.
Tak.
Ale ostatnio się dowiedziałem, że nie.
Już przeszło wszystko.
Tak.
No bo to fajnie.
Inny przykład jeszcze mogę podać siostrę.
No. Aha.
No, ona ma y, bardziej zaawansowaną chorobę i raczej tam nikt nie ingerował w to, ale Widzi, co robi mama i ona też miała problemy z zawroty głowy.
Tak.
No i doszli do wniosku, że to prawdopodobnie spadek ciśnienia ma. No, lekarz stwierdził, że jeszcze takiego lekarstwa nie wymyślili, co by podnosił ciśnienie.
Aha.
<laughs> I to, to jest to, co się dowiedziałem. No, nie wiedziałem, że, że takie diagnozy można postawić. No i co? I ona też zaczęła sobie przykładać i, i okazuje się, że jest efekt, bo y, już nie kręci jej się w głowie.
Tak jest, bo, bo ciśnienie, ciśnienie się będzie wyrównywać.
Ciekawe. Tego się nie spodziewałem. <laughs>
Jeżeli jest za małe ciśnienie, to będzie większe. Jeżeli jest za duże, to, to będzie spadać. Tak jest z tą metodą, bo organizm dąży do normy i po prostu takiego stanu, w jakim się powinien znajdować, będąc zdrowy. No to już ma pan dwie osoby poza sobą, to już pan pomógł.
No nie tylko
Tak.
to ja wiem i pan wie, ale większość osób musi się sama przekonać do tego.
Absolutnie.
No, ktoś komuś coś mówi, no tam mogą pokazać różnie, ja wolę iść do lekarza. Ale brat kiedyś podłapał y, temat jeszcze jak był młody i też tą książkę gdzieś sobie wziął, bo on miał problemy z żołądkiem znowu. No też chodzili po lekarzach, różnie tam było.
Tak. Tak.
No i, i on zaczął stosować i teraz widzę, że stosuje regularnie i nie ma problemów ani, ani infekcyjnych.
<laughs> No tak.
No ale tyle, że on ma czas i może się tym bawić.
No.
No, no nie, nie jest młody, już ma swoje lata, ale widzę, że jednak y, on najbardziej podjął ten temat, no bo jego żadna choroba nie bierze.
Tak, tak. No i
A już ma czterdzieści na karku, ponad.
no, tak jest. No to, to co to jest? On już będzie żył i żył i długo, jak, jak Bóg da. I proszę pana, y, y, dobra, dzięki, wszyscy wiemy, y, że jest książka, tak, nowe wydanie, trzeba mieć nowe wydanie, pan, pan pamięta, bo tam na przykład, wie pan, na przykład przy choroba serca w poprzednim wydaniu jeszcze to z tą Sofią Loren, to nie było tej informacji, że nie można czosnku za dużo brać.
Tak. Dlaczego?
Dlatego, że czosnek podwyższa ciśnienie dużej ilości czosnku i był, skończyło się na tym, że ktoś wziął bardzo duże ilości czosnku, bo ludzie też i czosnkiem się leczą, nie?
Y, ale bardzo duże ilości to już przesada.
Wziął,
<laughs>
tak, wziął, wziął tak, takie lecznicze, no i wylądował w szpitalu, także to, to, i, i to zastrzeżenie, że czosnku nie wolno brać, to, to jest ważne. Jeszcze dzwonił parę razy do mnie i prosił, żeby poinformować ludzi, co ja zresztą robię. Ostatnie wydanie książki z dwudziestego drugiego roku i tam jest dużo Pododawanych uwag ogólnych bardzo ważnych i też dużo jest tych wskazań, przeciwwskazań nowych. I to trzeba o tym wiedzieć, żeby tam sobie, wie pan, jak działa. Ludzie też nie myślą, bo myślą, że co to przyłożenie ręki, to co, co to może zaszkodzić i, i nie, nie patrzą nawet na wskazania i przeciwwskazania, a to <clears throat> równie dobrze może zaszkodzić, jak i pomóc, jeżeli ktoś nie będzie znał wszystkich wskazań i przeciwwskazań, tak jak na przykład odkrywca tej metody prawdopodobnie zmarł na wylew, bo zastosował metodę na wylew i niestety zmarł, a na wylew nie można, krwi do mózgu, a nie można stosować tej metody.
O, pan to.
Także to, to wszystko tak to jest.
Aha.
Te wszystkie stare wydania proszę pochować i, i, i propagować nowe wydanie.
Mam, mam to pytanie, mama.
Tak, nowe wydanie dwudziestego drugiego roku.
Mam to z drugiego.
Tutaj jest, twórcy religii są na okładce po to, żeby pokazać, że metoda zrównuje wszystkich ludzi, zrównuje wszystkich ludzi.
To ja powiem panu.
I nieważne kto jaką religię wydaje, wyznaje, może być nawet niewierzącym, to metoda będzie działała, bo to jest czysto biofizyczne odkrycie.
No, ja miałem, mogę coś powiedzieć?
Proszę bardzo.
Miałem taką sytuację, że chciałem zaprezentować znajomej y, tą książkę, ale jak zobaczyła, że religia, mówi nie, nie, to mnie nie interesuje żadne religie. No, ta, taki efekt był y, tego, także y, <laughs> z tymi religiami to, to tam może tylko zaszkodzić niekiedy.
Tak, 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 to ja wiem.
<laughs>
Tak, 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 dla, dlatego ludzie, o tu Budda, to, a ja tu tylko Jezusa.
Tak, tak, dokładnie, od razu ci, którzy są y, bardziej w inną stronę, nawet tłumaczenie nie pomogło, bo, bo tam jest okładka.
Także tak, tak, od razu tak. Ja miałem z, z Cejrowskim, to był otwarty, ale, ale jak się tylko spojrzał, to już, ale są tak zindoktryzowani ludzie, że nie, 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 nie potrafią dyskutować, nawet wyjaśnić prostej, prostej sprawy.
Także
I tu muszą się otworzyć, bo to przede wszystkim chodzi o to, że Jezus mówił o tej metodzie.
nie słyszałem, ale może, może pan słyszał więcej.
Mówi, mówił, mówił o tej metodzie w, te, w tym sensie, jest cytat, proszę pana, Jezusa od, w Nowym Testamencie. Święty Marek pisze, <coughs> jak Jezus się ukazał uczniom po zmartwychwstaniu, to są ostatnie słowa Jezusa. Jezus mówił tak: węże brać będą, a co by śmiertelnego pili, nie zaszkodzi. To jest tłumaczenie z greckiego, którym się posługują do tej pory prawosławni i protestanci.
No
Najgorzej jest nawiązywać do religii, bo może się okazać.
ja nie, tak ja wiem, ja wiem, ale to trzeba będzie zrobić, dlatego że będę kontynuował. Ale, ale, ale jeżeli ktoś śledził prace naukowe z zakresu fal elektromagnetycznych, jakie robił ksiądz profesor Włodzimierz Sedlak, wiele książek w siedemdziesiątych latach napisał, że Bóg stworzył świat według fal elektromagnetycznych, dzięki falom elektromagnetycznym, dzięki polu elektromagnetycznemu.
Ja mogę,
Bo to, czym się leczymy, to jest właśnie pole elektromagnetyczne. Więc nie węże, i jeżeli zamiast węży, bo to jest tylko symbol, nie mógł Jezus powiedzieć uczniom fale elektromagnetyczne, bo oni nie, nie wiedzieli, o co chodzi. Jezus wiedział wszystko, no ponieważ był Bogiem, no wszystko wiedział.
a z tym Bogiem to też jest przebudżowany.
No nie, nie, ale chodzi o to, że, że Bóg dał mu takie, Bóg stworzył postać, która miała <laughs> nas nakierunkować na prawdziwe, uczciwe życie i co, co się częściowo tylko udało, bo to jest jednak życie ziemskie, a tutaj, jak widzimy, diabeł szaleje. Więc jeżeli wstawimy fale elektromagnetyczne, brać będą, a co byśmy tego pili, nie zaszkodzimy, to, to to jest idealne, bo to się wyrównuje pole elektromagnetyczne, które buduje i kształtuje nasz organizm. I dalej Jezus mówi, na niemocne. Niemocne to są choroby, a nie tak jak jest w interpretacji, tłumaczeniu z łaciny, na chorych. Nie ma nic wspólnego. Niemocne to są choroby, więc na choroby ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Więc tutaj chodzi o to, że w latach czterdziestych zostało odkryte pole elektromagnetyczne, pole życia, które buduje i kształtuje cały świat. Z tym, że ono <clears throat> wyszła publikacja doktor Saxon, Saxton Burr z Instytutu Wiale to odkrył, opisał. Ale medycyna się zorientowała, że wystarczy wyrównywać te pole elektromagnetyczne i po co leki? Bo to się wyrównuje pole elektromagnetyczne, które buduje i kształtuje nasz organizm. I teraz jeszcze, jeszcze jest prostsza, jeszcze jest prostsza sprawa. Dlaczego działa trzymanie ręki? <clears throat> Ano działa <laughs> dlatego, że zakrywamy ośrodek układu centralnego, który zawiaduje chorą częścią ciała. Tak? Mamy te wszystkie ośrodki, nie ma problemu. Tak? Tylko, tylko, o, pokazuję Państwu, tylko proszę Państwa, Tylko <coughs> jest tak, że nam wystarczy podtrzymać dwadzieścia minut rękę i pole elektromagnetyczne w miejscu chorym się wyrównuje i często nawet to wystarczy przy oparzeniu czy przy, przy skaleczeniu, już nie mówiąc o częstszym stosowaniu przy na przykład nowotworach, tak, czy poważnych chorobach. Proszę Państwa, ale dziecko się, nowy organizm się tworzy i dziecko <coughs> powstaje zdrowe tylko dlatego, że jest tak, tak, tak zwana stała temperatura i wilgotność. Żeby nowy organizm się stworzył, musi być stała temperatura i wilgotność. W łonie mamy, wystarczy, że wystarczy. Jesteśmy dziewięć miesięcy, ale proszę sobie wyobrazić, że u słonia to, jest, to, to, to musi być dwa lata. Natomiast kura, jak usiądzie na jajku, to wystarczy kilka, kilkanaście dni i wyskakuje kurczak. Tak? Dobra. Tam, tam jest dłuższy czas działania tego, tej temperatury i wilgotności. Ale u nas już nie musi być, bo my jesteśmy już nowym organizmem. Jesteśmy stworzeni, więc wystarczy, że będziemy tylko leczyć i niszczyć choroby, które nas obecnie atakują. I to przy grypie wystarczy kilka dni, tak, przy anginie, jak pan wie, też kilka dni. No, przy tych chorobach nowotworowych też się znacznie zmniejszyła, <laughs> zmniejsza czas stosowania metody w stosunku do innych metod. Warto, powinniśmy wszyscy o tym wiedzieć, ale ta metoda jest ukrywana, bo przede wszystkim niższy biznes medyczny, tak, kto będzie tam brał jakieś tabletki, jak, jak on może sobie tylko rękę podtrzymać. Ale, ale też, też, proszę Państwa, jest tak, że leczymy zwierzęta. W ogóle jesteśmy samodzielni i, i, i niezależni w, w rozpowszechnianiu zarówno metody, jak i w stosowaniu. I dlatego to się nie, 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 nie podoba, bo po pierwsze nie mają pieniędzy, a po drugie nikną, medycyna niknie w oczach u osób, które metodę B S M znają. Dlatego jest, Google bojkotuje moją stronę. Pamiętajcie, podawajcie moją stronę samoleczenie b s m kropka p l. Jest tam link do strony, bo tak jak piszecie, to wam się nie pokaże.
<clears throat> Proszę Państwa, i rozpowszechniajmy według własnych sił i możliwości. Miejmy nadzieję, że tutaj pomogą mi przedstawiciele Kościoła światli, księża, którzy będą wiedzieć, że tak Bóg mówił, jak ja to o, o tym polu elektromagnetycznym, tak Jezus mówił, jak ja przedstawiam. Ale proszę Państwa, mamy przed sobą przeciwnika niezwykle groźnego. Trzeba powiedzieć konkretnie, że jest to szatan w postaci osób, które próbują nami zarządzać. To są te Gates, tak, Rockefellerowie. No ale kiedyś się spytano Solorza, proszę zobaczyć, jakie jest, jakie są ich wyznania. Czy on wierzy w Boga? A Solorz mówi, jak to? Przecież ja jestem Bogiem. Oni się uważają za Bogów. Oni nami chcą rządzić. Jaki Bóg? Oni w ogóle tego Boga nie widzieli i nie chcą go widzieć. A Kościół w ogóle z tym nie walczy, tylko, tylko wpuszcza ich i, i siedzą w, w tym Kościele w postaci różnego rodzaju odłamów wolnomularstwa.
Zgadza się.
Także proszę Państwa, trzymajmy się, nie dajmy się. Jest szansa, mam dobre kontakty, jest szansa, że metoda się rozpowszechni razem z Jezusem. Wszystkiego dobrego. A, jeszcze książkę, książkę można kupić w księgarniach Świat Książki. Księgarnia Świat Książki. Na mojej stronie to tam tylko ci, co za granicę chcą, żeby wysłać. Natomiast Świat Książki, bo oni mają też i w swoich księgarniach, jak i na przykład księgarnie Bonito Wysyłkowe, tak, Selkar, no jest ich bardzo dużo, Tania książka. Proszę szukać dwudziesty drugi rok, dwudziesty drugi rok i będzie dobrze. Wszystkiego dobrego. A, jeszcze, jeszcze, bo się zawsze zapominam o pieniążkach, proszę wpłacić, wpłacać na fundację. Konto fundacji jest podane na, na dole pod filmem i tam, proszę Państwa, też macie informację, że jeżeli ktoś jest biedny, nie stać go na książkę, niech napisze, to książkę dostanie z płytką, bo jest płytka C D w środku bezpłatnie. Około trzydzieści złotych normalnie kosztuje z wysyłką. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Będzie dobrze. Trzymajmy się.
No, wzajemnie.
Zdrowia, dziękuję.
Do
Och. Kurwa, jest dobrze jest.